Witajcie w kolejnym odcinku Zdrowych Porad. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, jakiego mydła należy używać przeciwko koronawirusom. Niedawno przeczytałem w prasie, że podobno w niektórych rejonach Włoszech doszło do tego, że mydła antybakteryjne kosztują nawet 30 euro. A zatem czy faktycznie mydło antybakteryjne jest skuteczniejsze niż zwykłe mydło? Naukowcy są tutaj zgodni, że absolutnie nie. Nie ma żadnych dowodów, które by potwierdziło, że lepiej na koronawirusy stosować mydła antybakteryjne niż zwykłe mydła. Prawda jest taka, że mydła antybakteryjne, jak sama nazwa wskazuje, mają specjalne substancje, które pozwalają skutecznie zwalczać bakterie. Tymczasem koronawirus, jak sama nazwa wskazuje, jest wirusem, dlatego mydła antybakteryjne nie będą na niego skutecznie działać niż zwykłe mydła. Co więcej, ostatnio pojawia się coraz więcej informacji, że mydła antybakteryjne wcale nie są takie zdrowe, jak to się powszechnie uważa. O właśnie tego typu mydłach zrobię niedługo oddzielny materiał. Dlatego wystarczy, jeżeli będziemy używać zwykłe mydła. Oczywiście będą one skuteczne tylko wtedy, jeżeli będziemy prawidłowo myć nasze dłonie. O tym, jak to zrobić, zrobiłem też już oddzielny filmik. Tutaj może się nasunąć kolejne pytanie, czy powinniśmy używać mydła w płynie, czy mydła w kostkach. Kiedy jesteśmy poza domem, to praktycznie wszędzie w publicznych miejscach, w publicznych łazienkach znajdziemy mydło w płynie. Natomiast w domu możemy sami podjąć decyzję, czy chcemy mieć mydło w płynie, czy w kostkach. Należy jednak pamiętać o tym, że jeżeli używamy mydło w kostkach, to po użyciu takiego mydła powinniśmy je odłożyć w miejsce, gdzie może ono spokojnie wyschnąć. A zatem nie powinniśmy takiego mydła kłaść w miejsce, które jest mokre i w którym będzie się zbierać woda. Oczywiście, jeżeli podejrzewamy, że któryś z naszych współdomowników zachorował na koronawirusa, wtedy lepiej nie korzystać wspólnie z nim z tego samego mydła w kostce. I to tyle na dzisiaj. Oczywiście zachęcam Was do oglądania kolejnych zdrowych porad. Do zobaczenia.